No i widzowie, smok i jego koleżanka kot wybrali się właśnie na rowerki. I pierwszy pojedzie smok, a w drugiej części pojedzie jego koleżanka kot. To zaczynamy. I smok dojechał do końca trasy. I jak wam mówiłam, w drugiej części pojedzie jego koleżanka kot. I właśnie, jeszcze wam zapomniałam powiedzieć, że wam pokażę w, czy, w trzeciej części pokażę wam kota, koleżankę smoka i smoka. Jak wyglądają.